Modlitwa uspokajająca i kojąca nerwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. O Boże, który jesteś naszym schronieniem i opoką. W tej chwili, kiedy moje nerwy są napięte i bicie serce przyspieszone, zwracam się do Ciebie z prośbą o pokój i uspokojenie. Zmiłuj się nade mną, Boże, i pozwól mi poczuć Twoją obecność. Niech Twój spokój ogarnie moje myśli i przyniesie ulgę mojemu umysłowi. Niech Twoja miłość otuli mnie jak ciepły koc w chłodne dni. I niech Twój kojący dotyk uśmierzy wszelkie niepokoje. Daj mi siłę, abym złożył wszystkie moje lęki i zmartwienia w Twoje ręce. Zaufaj, że Twoja mądrość poprowadzi mnie przez wszystkie trudności. Niech Twoja mądrość oświeca moje myśli i decyzje. I niech Twoja czułość ukoi wszystkie emocje, które mnie przytłaczają. Boże, otaczam Cię moją wiarą i ufnością. Wiem, że jesteś ze mną, niezależnie od tego, co czuję. Daj mi pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, a także determinację, aby stawić czoła wszelkim przyszłym wyzwaniom. Kładę to wszystko przed Tobą, Boże mój. I proszę Cię, abyś podniósł ręce, aby mnie pobłogosławić. Niech Twoja słodka modlitwa przeniknie moje serce i duszę. I niech ten pokój się rozprzestrzeni, aby szerzyć życzliwość wobec innych. Drogie i drodzy słuchacze, z głębi serca pragnę podziękować za wspólną modlitwę. To niezwykle ważne, że jesteśmy razem w takich chwilach, wzajemnie się wspierając. Jeśli poczułeś lub poczułaś moc tej chwili i chcesz dołączyć do naszej społeczności, zachęcam do subskrybowania kanału. Aby być na bieżąco z wszystkimi nowościami oraz modlitwami, proszę też o kliknięcie łapki w górę oraz dzwoneczka. Wielką radość sprawi mi także Twój komentarz pod modlitwą. Chętnie dowiem się, jakie uczucia towarzyszyły Ci podczas naszej wspólnej modlitwy. Razem tworzymy piękną społeczność, w której każdy głos ma znaczenie. Błogosławionego dnia dla każdego z Was i do zobaczenia przy kolejnej modlitwie.